O, fajnie.
O! Dało mi.
Larga, random coś tam.
Moje ulubione.
Fajne auto mam.
Kurde.
Ja mam jakiś tu.
O.
Nie wiem, co to jest.
Ty.
Nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest.
Tu poszedł.
Jak dzik
Nie kerbuj się! Uspokój się!
Nie kieruję, jadę teraz.
Co ty robisz?
Ty py.
Co za
Janowski.
O kurde, będę mola.
ludzie, no.
Widziałem to.
Janek, zostaw.
Kręcaj.
Oj, mój nie skręca.
No.
Porsche.
O, paragon dostałem.
<laughs> Za co?
Nie wiem, nie robiłem żadnych zakupów.
<laughs>
A który tam dostał? Jezus, co tu tak? Ty, co jest? Czemu? Wykręciło.
O.
Skręciło od kaski, no.
Wykręciło, wykręciło. A.
Droga źle zrobiona. Prześwituję.
Dziury jakieś, kurwa.
O kurde, siema.
Ło, ładnie.
O! <laughs> Wjechał jak dzik w masło, dosłownie.
Co ty masz za auto?
Paragon. <laughs> Mówiłem, że dostałem paragon.
Tyłu nie kojarzę. Ale to może?
O. Mega rampa!
Okej.
Banshee.
Tak.
Ja
Oj.
Nie, w dupę.
pi.
Zasuwa tam z tyłu.
No bo jak
Lecę.
Ole, ale ciśnie.
dostał lepszy samochód, to...
Lecę, kurwa, lecę, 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 lecę.
Teraz ja będę leciał.
Ja
O, drzewo! O nie, słup!
No nie!
O kurwa!
pi, lampa, kurwa, nie.
No nie!
Dobra, dobra,
Dobra.
Lampa jebana.
żyjemy, żyjemy. O, tam się wywalił.
Walona lampa.
Janowski.
Lampa, kurwa, nie lampa.
O!
Lampa też.
No tu blisko mieliśmy.
Trapos. Ja nim dawno nie jeździłem.
Jakiś kurwa dominator, stary.
Kur... Formułka mam, ale no.
All right.
100 checkpointów.
O kurde!
All right. All right.
Leci tam.
Działa all right.
No i po moim szczęściu. Co to, Vigero?
O, jest mój.
Brawo. O, ty.
Elektrykiem.
To jadę.
Machen.
Myk.
Ją.
Myk.
<laughs> Teraz tak do boku zjechać.
O nie, jednak nie ją.
Myk.
No tak. Nie.
Dominator, no.
Nie, nie.
Myk.
To jest chyba.
O kurde.
Zresztą zaraz Paragona.
Idę, nie. Chyba.
O nie, sorry.
Oj, dobra, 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 dobra.
Jeszcze zdupiłem zakręt.
Witam. Yo, co tam?
Daj paragon. O to.
Paragon. Cześć. Co jest?
Po co ci Paragon? Nie.
No kuźwa, to co jest z tym, kurde, no.
O, dostałeś paragon właśnie. <laughs> Właśnie dostał paragon
Fajnie.
Nie.
zwrotny, no. <laughs> Paragon zwrotny.
Ale ciśnie. Uhu.
Janek się na prostym zakręcie rozwalił, no.
No lampa mnie rozchodziła, no.
O, ale wjechałem. Boże.
Toretto. O tak! Nie!
Turismo.
No nie zdążyłem drugiego boosta.
Co tu się? O. Ej, mam boosta.
No ja przed chwilą miałem. No i ty dostałeś na takiej trasie boosta, ja przez chwilę.
Tak.
To ja jadę tędy, kurwa, co ja się będę?
No to nara.
O, to jest, kurwa.
Weź, kurwa.
<laughs> Jak ty, kurde? Szybszy, wy.
O, mój Trax. Super, zajebiście. No i fajnie, dostałem Traxa teraz, no to zajebiście. O, Champion. Nie znam.
Kochanie.
O, jest.
Champion.
Nie znam tego auta.
Skyline.
Gdzieś mi chłopa typnęło, no.
O, Kuruma.
O! Nie!
O, no, było blisko.
O kurde. O! Ardent, nie znam.
Ech.
Hop.
Chłop, chłop.
No to to.
No to widzisz, Jarek, ja się tak ostatnio czułem na randomie.
Chłop to chłop. No. No.
Same najgorsze dostawałem. Dobra, Krumka może być.
No.
Tak, Krumka. Krumka może być.
No.
Dominator jakiś.
Jester.
Paragon R.
Easy Sport, zajebiście.
O,
No już.
No nie,
tak.
A dobra.
no nie.
Rocket.
No nie, no nie.
No nie.
Voltic Rocket.
<laughs> Musiałby teraz tak się zajechać, żeby cię tak wydupiło tak całkowicie.
Nie. <laughs>
Żebyś tak poleciał gdzieś w kosmos. Ziu, ziu.
Nie.
Co to? O, to ten sam.
O, wróciło mi do mojego.
Co to jest? Za samochód.
Jestem. O, to ten, Renault. To właśnie. La Cruze, czy jakoś tak.
No, no, no.
Długo?
Elektryk.
No fajnie, że ja najlepsze samochody przed busami, przed tymi, przed zmianą dostaję. O, Paragon.
No, Paragon.
Znowu.
<laughs> A nie, Paragon był dobry nawet. Tak szczerze.
Ja mam mamowóz. <laughs>
Mam
Mama, mama.
Jo.
Dobry. Dobra.
U!
Poczekaj, bo gdzieś Janka zgubiliśmy to dosłownie.
Wygląda.
No jadę, jadę. No.
No. Jest miałby ta.
Nie wiem, czy tego nie. Pewnie nie. To pośrednio.
Nowa.
O, Ignus.
O.
Bum. <laughs> Lubię to robić.
O, tak.
Dajcie formułkę znowu. Koket, no.
Mhm.
Komet.
Voltic, ale to normalne.
Koket. Wszystko dostępne auta i koketa dostałem.
O.
Daj coś dobrego, proszę.
Cichutko.
O, Komet.
Ale te mapki to można grać, fajne, fajne.
Nowak.
Komet. No fajne są, przekonałem się do tych randomów, no.
Mi się podoba. Super.
Dom. <laughs>
No, że randomy, no, że wiesz, randomowe
No ma czasu.
<laughs> Tak.
Tak.
pociągi, randomowe pociągi. <laughs>
<laughs> Różne pociągi.
Chodź, Agi. Ale ładnie zapisałem.
O, mój Devastate, zajebiście.
Zeno, dobra.
O, Firebot, ASP. Mój, no, jadę.
No to się najeździłem moim... Mój Krieger, jeszcze lepiej. <laughs>
O, mój Cypherik znowu.
Jester.
O kurde. No to szczęście mi
Oh shit.
O kurde!
poszło. No.
Skitu! Wydupcyło.
Co to jest?
Czarne bogi w ogóle.
No, stały tam.
No.
Ale się wydupiłem, najgorzej, wydupiłem
What?
Koket, o.
się. Wydupiłem się, wydupiłem się, not good.
Że...
Mój kokecik. Yeah, let's go.
Daj coś fajnego, proszę znowu.
O.
Euros.
Znowu Nowak.
Nowak?
Tak.
Jan Kowalski.
12 sekund. Ech.
Tak.
Spowolniło ciebie na szczęście na zakręcie.
Gdzieś. Podaj robię.
Jestem bokiem poleciałem.
Myślałem o tym, ale nie wiem, czy bym dał radę tym.
Nie złapałem punktu, zajebiście, nie złapałem punktu, super.
O kurde, leci tam. A.
A, po wyścigu już ciul tam.
Bokiem! Siema.
Dobry.
Sorry.
Myślałem, że mamy przez chwilę to samo.
Taki ładny bole był i ciul.
No zobacz, dublujemy Janka. A ci gówno dostałem znowu.
Comet S2, okej, fajno. Warszawa.
Penumbra, a, no nie dogonię was, <laughs> na siłę.
U, jedzie. Turismo.
Turismo moje.
IB 200 mają.
Easy sport.
Zakręt śmierci. Paragon po raz trzeci dostałem.
Trax. <laughs> O kurde.
O nie, masz lepsze. O!
Aha. Już myślałem, że ten PAT zrobisz, ale nie, czysto ładnie.
Nie no nie. Entity mój! Zajebiście!
Uuu, no.
Nie!
Uuu, dobra.
Nie! Busta dawaj!
Już.
Co to jest?
A wy mi uciekacie cały czas, co jest?
O, i meta. No to czekam.
I meta.
Kuźwa no.
Fajny wyścig.
Zancudo Zapka.
Żabsy. Żab. Żab, żab.
Zap, zup, zap, zu, zu, za.
Yeah.
O kurde. Się.
O!
Dużo skończył.
Lady Gaga aplauz. I można się ścigać. Dobra muzyczka. Na Non-Stop Pop FM.
Sorry.
Okej, okej. O nie, o nie, o nie, o nie.
Oj.
Ojej.
O jaja!
O, żem dostał w dupala, kurde.
<laughs> Sorry, ale żeś wyleciał.
Poleciał.
<laughs> W dupala było bite taka.
Poleciał jak...
A tam mała mysz, kurde.
Co, gdzie fajnie to pasuje?
No, fajnie, fajnie.
Dum.
A! Chciałem w ciebie. Nie udało mi się.
Dobra, cyk. Fajny wyścig, zajebisty, podoba mi się.
Fajne, no.
Fajny, fajny. Polecam.
Oj, Damianek, trochę za szeroko.
Tak.
Polecam. Polecam, polecam, polecam.
A dobra. Nie! W lewo.
Sorry, sorry. Wiem, że prawą pojedziesz.
Dobra. A widziałem, że mi miejsce robiłeś.
O.
Dobra, dobra, dobra.
Wąsko tu trochę.
No.
Nie, tutaj nie, zaraz będzie wąsko. O, tutaj.
No, tutaj tak.
Coś, coś. Cyk, cyk, cyk. Fajnie.
I tutaj powtórka będzie.
No dostałem, że się wyjebie na tym zakręcie.
O, żem pojechał.
Kuźwa no.
Kiedy spotkamy się na zakręcie, co z nami będzie? O nie!
Wyjebka będzie.
Uuu.
Walnąłeś czy nie?
Nie, ale miałem dźwięk w ogóle.
U mnie walnąłeś. O nie, sorry.
Oj.
U mnie walnąłeś.
Dobra. Znaczy było blisko, ale miałem dźwięk, a nie walnąłem. Ciekawe.
Dźwięk się ze mną synchronizował. <laughs> Fajny wyścig, bardzo fajny.
Ja.
No.
Fajnie, no zajebiste.
Podoba mi się. Więcej takich wyścigów.
Yep.
Nie, nie.
I nawet kulturalne dzisiaj były.
No.
No tak. Zależy.
O nie, sorry, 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 sorry.
O kurwa. Dobra, dobra. Żyję, żyję.
Dobra.
O kurwa.
Jezu, jeszcze raz.
Nie.
Makarena.
No. <laughs>
Przepraszam. Ale z zakrętu wyleciałem, kurwa, na pewno i
No to ja też.
Dałem się, to dostałem akurat dwa razy.
patrzę, stoi jakiś taki, kurwa, niebieski.
Ja też. Ja znak przywamsoliłem.
<laughs>
No mnie właśnie.
I tam z rykoszetu dostał.
Przepraszam.
<laughs>
Biedny Damian.
Ej, się to coś Damianka, kurde, ma magnes. Dzisiaj.
Tak.
Biedny Damianek, naprawdę. Podwójną przekopę dostał.
No dobra. O, żeż kurwa mać.
<laughs> Chyba to samo co ja.
Yo, yo.
<laughs> Poszedł. Jak dziki.
<laughs>
Bo kurde, po blisko.
O kurde.
Masz tu.
Oni go tam. Ja chciałem.
Dogonisz tu.
Kurczę, dzisiaj dużo wygrałem tego, o dziwo. Dobra forma dzisiaj.
No. Widzisz.
Czekam.
Rodki.
Piece Damianek ma dość.
Jej!
Ej, jak zło czysto. Za niecałe 300.
<laughs>
Bo koniec za dwie stówy.
Już za całe 300, już za całe 300.
Jak z futurem będzie drożej. Paragonem będzie drożej. <laughs>
Będzie drożej, o wiele drożej.
Tak. No. Ja przyznam oczywiście, nie?
<laughs>
Aha.
A!
Uratował się.
Aha.
<laughs> Uratował się.
<laughs> Kurde.
Janek też cię?
Nie, no, nie, nie.
Dzięki.
Zobacz, jak ci pomogłem, zobacz, jaki ślizg.
Ja tak chciałem skręcić. Dzięki, dzięki, ale jesteś
A ja to chyba widziałem.
Fajne.
kolega dobry.
To chyba widziałem.
<laughs>
Nie fajne, fajne. Tak, też widziałem. A to dawno, dawno, dawno. No to tam mnie!
Aha.
Dawno, dawno temu widziałem.
No, widziałem to, no. No, no. Stara mapa.
Aha.
No.
Nie trafiłem.
<laughs>
Nieźle.
Bardzo stara mapa. Na to wychodzi.
No, jest. Jo. To się ten.
Dzięki, tak miałem. Ale nie w ten sposób.
No jedź.
No nie. <laughs> Janek.
<laughs> Sorry.
Ty, patrzcie, Louvre mamy po lewej stronie.
No.
Tu już mamy jakiś Los Angeles. Jakaś rzeźba.
Widzisz?
O, o.
Oj. Fajne, to jest.
Fajne, fajne. A nie, może podobne, a nie to samo, nie to samo chyba.
Możliwe, że tak. Damian.
Jezus, jak się wdupił.
Nie kojarzę tego.
A ja wolę...
<laughs>
XD. Debil.
Papa.
Mazo debil. Chociaż nie, już taki jest odcinek. Nie, short znaczy.
Będzie jeszcze jeden, spoko.
Nie może być. <laughs> Nie powtarzają się u mnie.
A cyk. Fajny wyścig.
No.
O kurwa.
Zostaw Louvre w spokoju.
<laughs> Ta. Piramiden.
To Louvre, bo...
Machen.
No dobra, najważniejsze jest to, że się dzisiaj żadne wyścigi nie powtarzają. Że z tych przyszłości to jest sukces.
Było.
Przez co HSW.
I, U,
No. I, u.
I, U.
Zawsze się na tym zakręcie spotykamy.
Kurde!
Nie trafił.
Ale.
Łeś.
No.
Oj.
O.
U. Lazy.
I, o.
Damianek.
Yo, yo.
Jo, ny.
Chodź tutaj.
O, no, no, no.
<laughs>
To nie tutaj, to nie
No, no, no.
No, no, no.
wolno jednak, nie.
No.
Nie wolno, no.
No.
<laughs> Słyszałem co innego.
Ale.
Takie mruczenia jakby po pijaku.
No, że to nie wolno tego, nie?
<laughs> No coś takiego, tylko jeszcze bardziej niewyraźniej, no.
No.
Panie kierowniku, ma pan pożyczyć?
No. Nie, nie, nie.
Królowo złota.
Małpeczkę.
O ja.
Królowo złota.
Papa. No i uciekł teraz, no. Kurde,
No na
No i uciekł, no.
bandyta.
pewno na długo, no to na pewno, no. I co by się tu przydał?
O kurde. Plusk.
Plusk, plusk i do przodu.
Ty.
Się wydupiłem. Trochę.
Ładnie.
Niedobrze.
Ładnie idziemy.
Mazu.
Tak.
Chodź tutaj.
Nie.
Muszę cię wyprzedzić.
Nie.
Aha.
Kurde.
Dajcie mi wygrać, bo dawno nie wygrywałem.
Ach.
Okej.
Ej.
Okay. Już idealnie poszedł, kurde. Ładnie.
Kurczę, ale o dziwo nie na tym zakręcie bierzecie.
O kurde.
I boczkiem, jak Need for Speedzie.
Oj.
Oj, dobra.
Wolnałem.
Słuchaj, muszę któregoś dnia nagrać, bo nie mam już.
Need for Speed.
I asasyna by się przydało wsiąść do niego.
O!
Uch.
Wjechali.
Wyjechali na wakacje wszyscy.
No, podopieczni.
Gdy nie ma Janka w domu.
Ło!
Ty.
Nieźle, na styk.
No. Okej. Okay. Ostatnia szansa. Na złapanie szansa.
Zostawcie mnie.
O!
Oj.
Dobra, dobra.
Oj, to ja.
Trzeba.
To cisz.
Dajcie mi wygrać, pan.
Kurde, ciężko to. A dobra, muszę ciągle pęd, muszę mieć pęd, żeby go zganiać ładnie.
Nie duptujcie się. <laughs> Nie pustujcie
O.
What the?
się.
Chyba.
No to prawie. Oj.
Niby ciężko. Ale blisko jesteśmy.
No.
O nie!
Nie, kurwa mać. Oczywiście, że musiałem zjebać, no.
Ma to, no. Nie wygrał.
No i no.
No i wygrał.
Niestety. Niestety.
I wygrał.
Okej.
Ostatni.
Ostatni. Krieger?
Krieger.